Joanna Wołczyk, wiceprezes Fundacji ZARYS. Jest mi niezmiernie miło poinformować Państwa, że to właśnie dzisiaj kolejne dwa tiry wypełnione 65 paletami jadą do Lwowa. Jest to sprzęt jednorazowy, są to środki opatrunkowe, są to strzykawki, są to igły, ale przede wszystkim też sprzęt rehabilitacyjny. To jest sprzęt zgoła odmienny niż dotychczasowe nasze transporty. Mamy na pokładzie naszych tirów wózki inwalidzkie, mamy też ortezy, mamy przede wszystkim kołnierze też stabilizujące. Wszystko to, co jest potrzebne, co wynika z bieżących potrzeb przesłanych do nas przez Ministerstwo Zdrowia Ukrainy. Stąd cieszy, że to kolejny transport. Jakbym miała to ponumerować, to 7. oraz 8. tir z naszym sprzętem. Udało się to dzięki naszemu głównemu fundatorowi, jest to ZARYS International Group, ale też dzięki Piotrowi, mam tutaj na myśli Piotra Zychowicza z Historii Realnej. Dzięki widzom jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim darczyńcom. To dzięki Wam przyczyniamy się do niesienia pomocy tak regularnej, czyli kontynuacja działań pomocy humanitarnej do Ukrainy.
Piotr Zychowicz, Historia Realna, historia dzieje się na naszych oczach. Kciuk dla Zarysu. Tak zawsze rozpoczynam nasze odcinki, ale co innego jest mówić o tej pomocy medycznej, która idzie stąd, z Zabrza na Ukrainę, a co innego dzisiaj to było zobaczyć. Jestem pod olbrzymim wrażeniem tego, co dzisiaj mi pokazali Państwo z Zarysu. Tutaj, gdzie teraz jest puste miejsce, stała naprawdę kupa medycznego sprzętu, który został załadowany do dwóch tirów. Jest to 7. i 8. tir z pomocą medyczną Fundacji ZARYS dla walczącej z rosyjską agresją Ukrainy. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem tego, co dzisiaj zobaczyłem. Stazy taktyczne, opatrunki, wszystko to, co jest naprawdę potrzebne narodowi, który odpiera agresję. Wiemy o tym, że jest mnóstwo rannych, mnóstwo poszkodowanych, zarówno wśród żołnierzy, jak i wśród ludności cywilnej na Ukrainie. Także jako Historia Realna jesteśmy po prostu dumni, że możemy współpracować z Fundacją ZARYS, ze wszystkimi wspaniałymi ludźmi, których tu dzisiaj zobaczyliśmy i których poznaliśmy, którzy robią tak wspaniałą robotę. No bo drodzy Państwo, powiedzmy sobie szczerze, to, co stąd dzisiaj wyjdzie, ratuje ludzkie życie. A więc jest to naprawdę ta pomoc, z której możemy być naprawdę dumni. No i co tu dużo gadać, kciuk dla Zarysu. Jestem milo zbudowany tym, co tu dzisiaj zobaczyłem. Robi to naprawdę olbrzymie wrażenie. Piotr Zychowicz, Historia Realna, z Zabrza.